Serwusik. Ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Jeśli tutaj trafiłeś na mój kanał, jesteś pierwszy raz, oglądasz ten film, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, pozostawienia komentarza oraz łapka w górę, tylko może nie taka, bo ja niestety mam tylko i wyłącznie połowę kciuka w lewej ręce. No cóż, takie jest życie, tak się zdarza. Trudno. A przewodnim tematem dzisiaj tego odcinka jest, jak podłączyć wzmacniacz pod kolumny. Nieważne tak naprawdę jaki to będzie wzmacniacz, tutaj mi będzie przede mną, posłuży mi jako aktor, jakbym to nazwał. Dynamic Speaker D A czterdzieści jeden czterdzieści, wzmacniacz właśnie, nie wiem czy to będzie widoczne, o proszę bardzo. Dynamic Speaker D A czterdzieści jeden czterdzieści, to jest produkt Diory na eksport W S H trzysta trzy, stereofoniczny wzmacniacz dwukanałowy o mocy czterdzieści watów mocy R M S i sinusoidalnie zmiennej. Impedancja kolumn obciążenia to jest osiem ohm. Dobrze, tyle tak troszeczkę yy, takich podstawowych parametrów technicznych. Omówię, jak to podłączyć, bo też takie filmy i takie, że tak powiem, zapytania są, jak to zrobić prawidłowo. Omówię to na przykładzie. W każdym bądź razie wzmacniacz ma z tyłu wejścia głośnikowe. Tutaj ten, te zaciskowe głośniki, wyjścia yy, czarny i czerwony i również diny. Tutaj dwupinowe są, nie, są one widoczne pod tymi zaciskowymi, jak widać. W każdym bądź razie, przechodząc do podłączenia, to mamy tak, wyjście, wejście, przepraszam, źródła dźwięku, czyli przykładowo pod dwie pętle magnetofonowe yy, możemy sobie podłączyć A U X, czyli wyprowadzenie na przykład do yy, komputera na jack trzy i pół milimetra. Kabel taki mam też między innymi. Tak samo tuner, bo również był, yy, był zaprojektowany pod tą wieżę. To jest cała wieża, trzy elementy, tuner, wzmacniacz i magnetofon kasetowy oraz przedwzmacniacz gramofonowy. W każdym bądź razie tu są końcówki D I N pięć, pięciopinowe. Kabel mam taki właśnie D I N pięć, mam nadzieję, że on będzie też widoczny. Yy, teraz przechodzę do podłączenia. Oczywiście spadł, tym się nie przejmuję, trudno. Spadło to niech leży.
E, podłączenia tutaj tego, e, tego, tego wzmacniacza pod źródło dane dźwięku. Czy to będzie A U X, oczywiście się trzeba patrzeć tym wcięciem tutaj pod to. I mamy sobie wyprowadzenie jack w tym wypadku trzy i pół milimetra. Chyba każdy wie, jak to mniej więcej wygląda. To jest coś takiego, taka wtyczka okrągła, stereofoniczna oczywiście. trzy i pół milimetra, czyli taki nie najmniejszy jack, ale średni, bo jest potem dwa i pół i sześć przecinek trzy milimetra. W każdym bądź razie podłączyć sobie można pod wybrane źródło, telefon, komputer, jeszcze coś tam innego, iPady, iPhony i nie wiadomo co, cuda na kiju, laptopy. To chyba jest wiadome. I jak podłączyć same kolumny? Proszę bardzo, chociażby tutaj mając taki kawałeczek drutu, mam go ocynowanego ładnie, żeby mi końcówki się nie rozwarstwiały przy, znaczy się końcówki, przy kable końcówkowe nie rozwarstwiały mi się podczas podłączenia. No i w tym wypadku założę sobie, że ten z kropką odcineczek, ten przezroczysto-czarny jest plus, a ten jest minus. Zazwyczaj tak jest. I czyli wiadomo, czerwony mamy plus, wyjście głośnikowe, proszę bardzo, a to mamy minus. I chyba jest sprawa jasna, żeby to włożyć odpowiednio do gniazda, to też oczywiście pokażę. Tak, to by było coś takiego. Tak by sobie to miało wyglądać. Oczywiście, jeśli mamy dina, pod żadnym pozorem nie polecam tego, naprawdę nie polecam, bo można sobie uszkodzić wzmacniacz. Zaraz tutaj włożyć do wzmacniacza, do wyprowadzenia jeden i drugi. Naprawdę unikajmy tego, bo po złączeniu właśnie tak kabla, może to przyłożę, mam nadzieję, że jest to widoczne. Po przyłożeniu i spotkaniu się dwóch kabli, zetknięciu powstaje nam zwarcie i wtedy automatycznie tutaj nie ma co, może polecieć nam końcówka mocy, nawet jeśli byśmy bardzo szybko zareagowali w ciągu pięciu sekund, wyłączając taki wzmacniacz spod sieci, spod gniazdka. Niestety końcówka leci, leci w siną dal i znowu jesteśmy narażeni na koszty, bo trzeba coś takiego naprawić. Jeszcze, jeśli mamy stare diny, na przykład tutaj kable i nie mamy jacka, to również są takie przejścióweczki. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, mamy drugą, trzecią już obecnie dekadę w roku mm, dwa tysiące, przepraszam, dwudziestego pierwszego wieku, nie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, mamy przejściówkę również w takiej postaci.
D I N na jack, oczywiście sobie ją mocujemy. To tak mniej więcej wygląda, co producent to sobie i zupełnie inaczej to będzie projektował i będzie miał swoje takie rozwiązania i widzi mi się. Również wtedy mamy pełnoprawny wzmacniacz, który możemy wykorzystać podczas podłączenia go do źródła dźwięku. Nie ma z tym najmniejszego problemu. A co jeśli we wzmacniaczu nie mamy wyjścia A U X? Możemy śmiało wykorzystać pętlę magnetofonową, czyli tak zwane, e, tak zwane wejście właśnie tutaj w tym wypadku są oznaczenia e, tape, czyli magnetofon. Ja to jeszcze raz pokażę. Tutaj powinno być e, zaznaczone tape jeden, tape dwa i, że tak powiem, podłączyć sobie pod pętlę magnetofonową to wyjście tape, czy, czy, czy jak to tam będzie oznaczone, i również można z tego korzystać. Nie ma żadnego z tym problemu. W wypadku, w tym wypadku będzie to wszystko działać. Oczywiście trzeba pamiętać w przypadku, gdy będą cinche, czyli rozwiązanie takie dwie, dwie, dwie wtyczki, tak jak tutaj mam w przypadku pętli magnetofonowej, również, bo ona jest podwójna, podwojona yy, i można też wykorzystać yy, kable cinch, jeśli się nie ma. Koszt zakupu to naprawdę nie jest dużo, jeśli chodzi o przyzwoitą jakość, bo nie mówimy tutaj o kablach ze złota, z poczwórnym ekranowaniem i nie wiadomo czym jeszcze. I, i, i myślę, że w okolicach maksymalnie pięćdziesięciu złotych to już jest fajny kabel, który będzie służył na lata, lata, długie lata i nie będzie z tym problemu. W każdym bądź razie jeszcze przechodzę takie, ale to w sumie inaczej. Ja się Was zapytam, jeśli ktoś z Was tutaj do tego momentu dotrwał, to proszę bardzo, czy jesteście zainteresowani omówieniem również takich starych wzmacniaczy, na przykładzie starych wzmacniaczy, amplitunerów, odbiorników radiowych, jak co podłączyć, czy jak faktycznie użytkować taki sprzęt, czy również co skutkuje na uszkodzenia, częste uszkodzenia tego typu rzeczy, nie tylko głośników, bo też taką wiedzę posiadam, bo możemy sobie, ja również mogę sobie umówić temat głośników, co do czego, co powoduje, co jest uszkodzenia, co, jakie są częste uszkodzenia w głośnikach. Jeśli tutaj dotrwałeś do tego momentu, jeszcze raz Ci powiem, zostaw łapkę w górę, może nie taką jak ja mam. Zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i pozostawienia komentarza i konstruktywnej krytyki również bardzo mile widziana. To tyle. Na razie, hej.